Centralnym punktem Ciechocinka, perły Kujaw i miasta ogrodu, jest ta fontanna Grzybek wyrzucająca z głębokości czterystu czternastu metrów solankę o stężeniu pięć przecinek osiem procent. Źródło solanki, odwiercone w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, zasila ciechocińskie tężnie. Takie warunki wytrzymują posadzone wokół tamaryszki i wąskolistne srebrzyste oliwniki. Oryginalną paterę fontanny zaprojektował Jerzy Raczyński, wnuk pierwszego dyrektora zakładu leczniczego. Naprzeciwko fontanny znajduje się wejście do największego z pięciu parków Ciechocinka, Parku Zdrojowego. Źródła podają, że tereny zielone uzdrowiska to ogółem sto czterdzieści hektarów. dziewiętnaście z nich zajmuje powierzchnia Parku Zdrojowego. Drewniany mostek z kratą u dołu dzieli staw na dwie części. W jednej pływają białe, w drugim czarne łabędzie. Spora to atrakcja dla kuracjuszy móc obserwować te piękne ptaki. Park Zdrojowy został założony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Jego projektantem i twórcą był Hipolit Cybulski. Od czasu do czasu łabędzie wychodzą na brzeg, aby osuszyć i ponownie natłuścić pióra. Poranna toaleta odbywa się również w wodzie na płytko zanurzonych kamieniach. Samica białego łabędzia właśnie wysiaduje jaja. Samiec od czasu do czasu obchodzi swój rewir, pilnując gniazda oddzielonego tymczasową siatką od spacerowiczów. Samica mości w tym czasie gniazdo. Gdy czasami na chwilę wstaje, ukazują się trzy jaja. Po ich obróceniu i ułożeniu ponownie następuje wysiadywanie. Samiec reaguje nerwowo na zbliżanie się do siatki, ale robi to dość rzadko. Gniazdo jest tuż obok alejki spacerowej. Warto tu przyjść wcześnie rano, gdy jest cisza, zakłócana nie przez głośniki z muzyką i szum fontanny, lecz jedynie przez śpiew ptaków i rechot żab. W porannym słońcu wygrzewa się stadko kaczek.
Staw zasilany jest od czasu do czasu ubywającą dość szybko wodą. W strumieniu spływającej wody, która podnosi z dna rośliny, żerują dwa kaczory. Około dwudziestego czerwca pojawiły się pierwsze pisklęta kaczek. Bardzo sprawnie poruszały się po wodzie i żerowały wśród stawowej roślinności. W noc świętojańską wykluło się pierwsze pisklę łabędzie. Początkowo słabe leżało obok matki i z trudem podnosiło głowę. Ale z każdą chwilą nabierało sił. Nazajutrz już stroszyło puch i skubało pióra mamy. Wkrótce pojawiło się drugie pisklę. Trzecie pisklę wciąż czekało na swoją kolej. Ale to ja się nie doczekałem, bo trzeba było wracać do domu. Wczesnym rankiem dumny tata to zrywał się do krótkiego lotu, to przeciągał, by chwilę potem dokonać porannej toalety. Fontanny na stawach rozświetlają się różnokolorowym światłem. Po lewej, północnej stronie parku zbudowano wolierę dla pawi i bażantów, która cieszy się dużym zainteresowaniem zwiedzających. Rankiem można zobaczyć ptaki siedzące na żerdziach. Od czasu do czasu samce tokują, rozkładając wachlarz barwnych piór. Jednak największe zainteresowanie wzbudza biały paw, wyglądający szczególnie pięknie w blasku słońca. Dwa kolejne boksy zajmują bażanty, złocisty i srebrzysty.
Park może się poszczycić wieloma pięknymi okazami drzew i krzewów, w tym rzadko spotykanymi w naszych parkach. Należy do nich niewątpliwie tulipanowiec amerykański, który kończy już kwitnienie w tym roku wyjątkowo wczesne. To potężne drzewo dorasta nawet do sześćdziesięciu metrów, a w Polsce do trzydziestu pięciu metrów. Innym z rzadko spotykanych okazów jest miłorząb dwuklapowy, drzewo rosnące dziko w Chinach. Sprowadzono go do Europy w osiemnastym wieku. W Europie dorasta do dwudziestu ośmiu metrów. Egzotycznym drzewem jest katalpa, inaczej surmia lub storczykowiec. Wśród dużych liści zwisają trzydziestopięciocentymetrowe łuszczyny, jeszcze gdy drzewo kwitnie, a kwitnie w czerwcu. Zapach kwiatów zebranych w duże grona odstrasza komary. Srebrno-szarą plamę wśród zieleni tworzy oliwnik dorastający do czterech metrów. Jedynym pomnikiem przyrody w parku jest trzystuletni dąb przypułkowy nazwany Konstantym. Ma upamiętniać Konstantego Wolickiego, zasłużonego przemysłowca i mineraloga. To on wybudował warzelnię soli, przekazując wcześniej ziemię ze źródłami solankowymi na rzecz Skarbu Państwa. Obwód pnia wynosi trzysta dziewięćdziesiąt centymetrów, a wysokość drzewa to dwadzieścia dwa metry. Imię nadano drzewu ósmego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Oprócz łabędzi, kaczek, pawi i bażantów spotkamy wielu przedstawicieli fauny. Bardzo liczne są kosy i gołębie, dające prawdziwe koncerty, zwłaszcza wcześnie rano. Można też zaobserwować dzięcioły, sikory, rudziki i wiele innych gatunków ptaków. Kosy i gołębie szukają na trawnikach pożywienia, którego tu z pewnością nie brakuje.
Wróble korzystają z pokarmu rzucanego kaczkom i łabędziom. Młody szpak zmaga się z dużą dżdżownicą. Czasami ścieżką przebiegnie wiewiórka, czasami zadziwi ewolucjami na gałęziach i pniach drzew. Oprócz współczesnej woliery w parku znajdują się dwa drewniane zabytkowe obiekty. Pierwszym z nich jest pijalnia wód mineralnych. Przechodzi się do niej obok dużego, okrągłego dywanowego kwietnika. Rano kwietniki w parku są podlewane. Pijalnię wód mineralnych zaprojektował w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku Edward Cichocki w modnym wówczas w uzdrowiskach stylu szwajcarskim. Budynek składa się z dwunastu drewnianych przęseł. Mieści się tu pijalnia wód mineralnych i sklep z pamiątkami, restauracja oraz sala koncertowa. Uwagę przyciągają koronkowe detale i rozety. Od strony południowej wznosi się wieża zegarowa z niewielkim tarasem i balustradą. W pobliżu wieży szumi fontanna Żabka. Strumienie wody czasami się zmieniają. Za pijalnią wód znajduje się drugi zabytkowy drewniany obiekt – muszla koncertowa. Ta z kolei została zbudowana w stylu zakopiańskim, który zapoczątkował Stanisław Witkiewicz Witkacy. Muszlę zbudowano w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku według projektu Pawła Federsa. Za muszlą, pośrodku alei, którą można dojść do warzelni soli, znajduje się jeszcze jedna fontanna – Jaś i Małgosia. Gipsowe figurki z dziecięcej bajki stały początkowo przed teatrem letnim. Teraz zdobią fontannę. Wieczorem postaci Jasia i Małgosi oświetlają reflektory.
Po parku można spacerować do późna. Oświetlają go lampy stwarzające romantyczny nastrój. Parki i skwery Ciechocinka ozdobił rzeźbiarz Detkos. Opuszczamy ten piękny park pełen kuracjuszy, zwłaszcza w godzinach popołudniowych, podziwiając kwietniki i klomby, w tym jeden z podpisem ogrodnictwa, które ukwieca Ciechocinek.